Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Orion Dino Horde. Jest to strzelanka pierwszoosobowa z dinozaurami w roli głównej od studia Spiral Game. Mamy tutaj bardzo dużą ilość trybów gry oraz osiągnięć, które możemy zdobyć. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego ta produkcja nie została doceniona przez społeczność graczy. Jakiś czas temu, moi drodzy, była promocja na tą produkcję i można było ją kupić za 1 euro albo 1 dolara. Ja oczywiście zaopatrzyłem się tą grę i jest najwyższa pora, żebyście ją u mnie na kanale zobaczyli. Zatem zaczynajmy. Na samym początku jeszcze chciałbym wam powiedzieć, jak dużo trybów rozgrywki mamy w tej produkcji, ponieważ są to oto takie następujące tryby: Survival, Conquest, Rampage, Team Elimination, Team Duel, Free for All, King of the Hill, Gun Game, Slaughter, One vs One Duel, Free for All Duel oraz Instagib. Moi drodzy, jest tego naprawdę bardzo duża ilość i w zasadzie na samym początku nie wiemy, co wybrać, zatem moją opcją najlepszą jest wybór trybu Survival. Ja oczywiście wejdę sobie tutaj do jednego z serwerów, gra łączy mi się z rozgrywką i jak widzieliście, możemy w niej uczestniczyć do 5 graczy na jednym serwerze. Ja w tym momencie mam wybór klasy. Mamy następujące klasy postaci: Assault, Support i Recon. I następujące są opcje dla tych postaci. Klasa Assault może latać w powietrzu dzięki takiemu specjalnemu kombinezonowi. Klasa Support to jest klasa wspomagająca, czyli jest to taki medyk. A klasa Recon jest klasą, która po prostu może na chwilę zniknąć z pola widzenia naszych wrogów, czyli oczywiście dinozaurów. Ja bardzo lubię grać sobie klasą Support, ale niestety w tym momencie, jak widzicie, produkcja wybrała mi zupełnie losową klasę. I co ja wybrałem? Co ja tutaj mam? No moi drodzy, w zasadzie nie wiem, chyba jest to medyk. Oczywiście, jest to klasa Support. W tym momencie oczywiście będę musiał sobie podejść do moich współtowarzyszy, a zadanie jest bardzo proste. Moim zadaniem jest pilnować sobie tego generatora energii, a w tych budynkach, czyli w budynku Augments oraz Weapons, będę musiał sobie kupować różnego rodzaju upgrade'y dla mojej postaci oraz broń do pokonywania różnego rodzaju dinozaurów. A naprawdę jest ich tutaj całkiem sporo, ponieważ mamy różnego rodzaju wielkości tych dinozaurów, poczynając sobie od takich ogromnych do takich najmniejszych. Jest naprawdę bardzo duża różnorodność tej produkcji. Moi drodzy, i mamy tutaj 10. falę. No ja naprawdę przyszedłem sobie do rozgrywki na taki zupełny koniec, ale miejmy nadzieję, że dojdę sobie do tego miejsca, żebyście mogli zobaczyć te stwory. Zobaczcie, tutaj mamy takie mniejsze dinozaury, które muszę atakować i tam oczywiście był taki jeden Duży, bardzo, bardzo duży. Być może to był spinozaur. Zobaczcie, moi drodzy, jaki on jest ogromny. I tutaj oczywiście jego współtowarzysze mnie atakują. Pytanie, co ja w tym momencie mogę zrobić, ponieważ mam tutaj niestety opcję taką, że jestem sam w tym polu i nikt z współtowarzyszy nie może mi pomóc. Ja być może umrę, ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. No, jest smutno, ale nie jest najgorzej, ponieważ za każdym razem mamy tutaj taką opcję, że gdy ja umieram, to gdy zabiję sobie jakiegoś przeciwnika, to jest szansa, że zostanę przywrócony do życia. I tak też w tym momencie się zdarzyło. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj mam jakąś broń, świetnie, trochę mi to usprawni oczywiście rozgrywkę, ale w bardzo małym stopniu, ponieważ jest to tylko jakiś pistolecik, ale nie przejmuję się tym, ponieważ jak tu sobie zestrzelę kolejny raz jakiegoś przeciwnika, to zostanę oczywiście odrodzony. Może się to nie udać, ale miejmy nadzieję również, że ktoś z moich współtowarzyszy do mnie tutaj przyjdzie i mnie odrodzi. Ewentualnie ja niestety będę musiał po prostu patrzeć sobie z wysokości na nich i zobaczymy wtedy, co się będzie mogło tutaj wydarzyć. No niestety pechowo po prostu zostałem zabity, ale to nic. Moi drodzy, i w tym momencie oczywiście powinienem mieć kamerę, która umożliwia mi takie swobodne patrzenie na pole rozgrywki i zobaczcie, teraz już będę mógł sobie patrzeć na to, co tutaj się dzieje. A dzieje się całkiem sporo, ponieważ mamy trzy duże dinozaury. Tutaj moi współgracze mają już pojazd latający i w zasadzie jest to, moi drodzy, oczywiście ostatnia fala, w której pokonujemy sobie dinozaury. Jeszcze jest taka rzecz, że gdy oni nam tutaj zdobędą te generatory, w zasadzie ten jeden generator, no to dzieje się tak, że on jest po prostu tak jak w tym momencie wyłączony. I naszym zadaniem jest oczywiście ponowne uruchomienie tego generatora i jak widzicie, odlicza się tutaj czas, który niestety gdy upłynie, rozgrywkę zakańcza. Ale jak teraz jest generator przywrócony i pozostał nam tylko jeden duży dinozaur oraz 20 takich mniejszych do pokonania. Jest tego naprawdę już całkiem mało, ale miejmy nadzieję, że chłopaki sobie poradzą, ponieważ czasem w tych wyższych stopniach trudności, na przykład na Insane, moi drodzy, jest naprawdę bardzo trudna rozgrywka i w zasadzie gdy team jest taki nieogarnięty, to nie ma co nawet próbować. Po prostu na pierwszej fali się wszyscy wyłożą i rozgrywka zostaje zakończona. Jest to naprawdę bardzo smutne, gdy trafiamy na zupełnie losowe osoby, no ale oczywiste to jest przecież, no bo nie każdy urodził się graczem i nie można wymagać od ludzi, aby każdą grę znali od podszewki, grając w nią dopiero pierwszy raz. Zatem w tym momencie spoglądajmy na sytuację. Mamy tutaj jednego rannego, jednego zabitego, ale zostało już tylko 8 dinozaurów do pokonania, jest to bardzo mała ilość.
Oczywiście chłopaki na pewno sobie z tym poradzą. Moi drodzy, mam nadzieję, że gra wam się podoba. Jest tutaj naprawdę bardzo piękny silnik graficzny. Stoi to oczywiście na Unreal Engine 3, ale oczywiście zmodyfikowanej wersji. Naprawdę bardzo podoba mi się tutaj otwartość tych map. Są one ogromne i czasem musimy użyć oczywiście wszystkich pojazdów, które znajdują się na mapie, żeby przedostać się od jednego miejsca do drugiego, bo odległości są tak duże, że nie ma sensu, aby pokonywać je pieszo. Ponieważ czasem zdarzy się tak, że mamy tutaj naprawdę tak pieszo spokojnie z 5 minut, żeby przejść sobie od jednego miejsca do drugiego, a jak wiadomo, gdy skończy się fala, no tutaj po pierwszej fali, po każdej fali w zasadzie mamy tylko minutę, moi drodzy, żeby skompletować sobie kolejny upgrade naszej postaci albo nową broń oczywiście, z którą walczymy sobie przeciwko dinozaurom. I jeszcze zostało ich trzech w tym momencie i mam nadzieję, że już je chłopaki pokonają, ponieważ no jest to trochę żenujące, gdy bawią się z trzema latającymi dinozaurami. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj ja niestety, no to jest takie pechowe, że ja nie mogę się odrodzić w tym momencie. Nawet nie mamy tutaj takiego czasu, który byłby potrzebny do tego, abym się odrodził. Nawet mogłoby to być dla mnie 30 sekund, to wiele przyspieszyłoby rozgrywkę. No ale niestety nie jest to takie dynamiczne jak chociażby w Counter-Strike'u i ja jestem zmuszony do tego, aby odczekać sobie do końca fali. I w tym momencie, moi drodzy, rozgrywka się zakończyło. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. Oczywiście serdecznie wam ją polecam. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!